Siemaneczko, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Cover i dzisiaj gramy razem z intro w Minecraft kalambury, tak? Przywitaj się.
Tak. Siemanko. A więc tak, chodź.
Chodź pod areny, znaczy ja tu będę, ja teraz tu zrobię cięcie i widzimy się na arence. I jesteśmy po przerwie, jak widzicie, już zaczęli budować Słońce. <gasps> Wiem, co jest! A nie, myślałem.
Żółty kwadrat.
Nie, nie korona. <gasps> Blok. <gasps> Nie blok. Co to jest?
Ser. Ser.
Jest! Jeden punkt! Uhu! Dobrze, mam piękny ser, bardzo piękny ser.
Nie mógł gąbki pokazać.
Ale raczej plasterk sera, dobra.
Co?
Jabłko! <laughs> Pierwszy.
Ja też.
Jabłko. Ale to jest głupie, jak ten. Nie pokazują.
Właśnie. Powinniśmy budować, a nie.
Znaczy jak nie budują.
No.
Jabłko. Dobrze, teraz morda. Boże, ej! Idź stąd. Dobra, teraz... Kto buduje? Kto buduje? <gasps> Kata. Nie widzę go.
No ja też.
<gasps> O, jest, jest, jest. Co? Co?
Co? To jest no i powiedział. Co on trzyma w ręku?
Jabłko!
Ale co on ma jabłko w tym ręku?
No?
On tak szybko lata, że nie widać. Jeszcze ma czerwone ten.
No. Dobrze, więc ja to muszę zrobić cięcie, więc widzimy się po przerwie. I hej, cześć, siemano, jesteśmy po przerwie. Oda. Woda! Pierwszy! Nie.
Co wiatr?
Jak? Co on to ma? A!
Co?
Nie wiem.
Wiadro? Nie. Wiaderko? Nie wiem. Miecz.
Talerz?
Talerz, tak! Brawo, Hitmanie. Dobra, intro buduję. Szpital. Tak.
Z czego?
Nie.
Aha.
No dawaj. Gadaj coś. Mów coś. Znaczy, rób coś.
To ma być z tego. Coś jest z tym związane.
Grzyb. Nie wiem.
To jest związane z tym, podpowiadam.
Blok. Co to jest?
Nieźle to zrobiłem.
No. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, jest nas dwóch na arenie! Powiedz mi, co to jest?
Co? Jest nas dwóch, ale co widzowie by tak nie chcieli, nie?
No.
Widzowie nie chcielibyście tak.
Nie wiem.
Nie, co ci mogę powiedzieć.
Powiedz mi pierwszą literkę, o.
M.
Nie wiem, ale robię tutaj... Nie, nie wiem.
Miska, ale nie pisz jeszcze. Miska, ale nie pisz jeszcze. Nie pisz, bo ja chcę pobudować. Chciałem ci dać zbrojkę, ale czekaj.
Po co mi? Dobra, teraz ja buduję tak trudną rzecz, że normalnie nie pobuduję sobie coś innego. Nie, bo mnie widzowie puszczą do admina.
Co masz?
Dobrze.
Powiedz pierwszą literę.
Kij ci w oko. O, kogoś brat się odzywa. Tak, mam talerz.
Co to jest?
No skończyłem! Praktycznie.
Weź nie. A ja wiem.
Wiem, że jestem na Creative Hospital, brawo.
Co zawsze masz?
No, skończyłem.
Ha!
Brawo.
Co? Aha. Myślałem, że to pierwszy ten.
I wygrał cover! Huhu! Yeah.
Ale piąte miejsce.
Hurra, dobra. Więc stań przy mnie, pożegnamy z widzami.
A ja tu robię cięcia. I dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. O ile obejrzeliście. Ale dziękuję wam. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ale ja oczywiście nie zmuszam do tego, ale to bardzo motywuje do dalszej pracy. Więc zapraszam na kanał jeszcze raz intro. W opisie jest do jego tego link do jego kanału. Też go zasubskrybujcie, łapkujcie.
Patrz, jaką mam dużą głowę w porównaniu do klaty. Czy małą.
<laughs> Dobra. Więc no nie wiem. Dobrze, więc my mówimy...
Żegnajcie!
Uciekł mi. No dobra, to ja sam mówię cześć, nara, pa, a czy intro powie, czy nie, mnie to nie obchodzi.
Żegnajcie, żegnajcie jeszcze ja, żegnajcie.
<laughs> Dobrze, więc my się z wami żegnamy. Na razie, pa, cześć i czołem.